Wspominają krzywdę, pielęgnują w sercu urazy. I w ten sposób, w najskuteczniejszy sposób zamykają drogę na wielkie łaski od Boga, które On chce im dać. Na wielkie łaski związane z uzdrowieniem. Maryjo, proszę Cię za tych, którzy mają tutaj serca pobite przez innych, ale równocześnie serca zamknięte na przebaczenie im. Proszę Was, kochani moi, zbadaj teraz swoje serce. Czy rzeczywiście to serce jest pełne miłości, pokoju w stosunku do każdego człowieka w historii Twojego życia? Czy masz do kogoś uraz, żal, nieprzebaczenie, złość? Proszę Cię, zobacz twarz tego człowieka i przebacz mu teraz całym sercem. Zobacz, co Ci zrobił. I powiedz: w imieniu Jezusa przebaczam Ci to wszystko. I proszę Cię, Jezu, o łaskę przebaczenia, abym już nigdy tego nie wspominał, abym już nigdy do tego nie wracał, abym nie musiała już nieustannie pamiętać o tym. Jezu, proszę Cię, pomóż mi przebaczyć z najgłębszych głębin mojego serca. Włóż przebaczenie z Twojego serca, Jezu Chryste, w moje serce, do serca tego, który mnie skrzywdził. Uczyń cud, Jezu, całkowitego przebaczenia. W chwili ciszy módl się w ten sposób. Niech Maryja Ci pokaże te osoby, którym jeszcze z serca nie przebaczyłeś.
Jezu, Królu miłosierdzia, Królu przebaczenia, złam moc wszelkiego ducha nieprzebaczenia, odwetu, zemsty. Proszę Cię o Twój pokój, Twoje królestwo teraz w sercach tych dzieci Bożych, które przebaczyły swoim winowajcom. Proszę Cię o Twoje królestwo, pełne miłości i pokoju, pojednania, radości, wolności. Niech Twoje królestwo stąpi w serca Bożych dzieci. To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami. To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami. W Jego ręku jest nasze zbawienie. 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 To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami. To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami. W Jego ręku jest nasze zbawienie. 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 To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami, to Pan. On tu jest pośród nas i króluje nad nami. W Jego ręku jest nasze zbawienie. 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 To Pan, On tu jest pośród nas i króluje nad nami, to Pan.